Swego czasu Vaclav Havel wydał esej pod takim bardzo symbolicznym tytułem Siła bezsilnych. Myślę, że w tym tytule jest zawarta jego własna droga i jego własna wielka zasługa dla udowodnienia, że siłą tych, którzy są słabsi, są ich poglądy, jest ich wiara w demokrację, jest wiara w to, że można i że trzeba świat próbować poprawiać, czynić lepszym. Vaclav Havel ten świat czynił lepszy, zarówno w czasach, gdy oznaczało to ryzyko polityczne, jako dysydent, ważny opozycjonista w Czechosłowacji, jak i potem jako prezydent wolnej, niepodległej, demokratycznej Republiki Czeskiej. Za to wszystko jesteśmy mu wdzięczni. Za to wszystko powinniśmy o nim pamiętać. Również dlatego, że we wszystkich swoich działaniach był zawsze wiernym przyjacielem Polski i Polaków. Był człowiekiem, który uprawiał solidarność w praktyce, zarówno tą solidarność ogólnoludzką, ogólnodemokratyczną, jak i tą solidarność polsko-czeską.